No, dzisiaj mamy niedzielę, 19 lipca. Zobaczcie, co się dzieje. Bo tu jest, ta kolejeczka jest do dzieci do toboganu. Jedna to jest na to wejście tutaj. Druga jest tam kawałek dalej. Mam kilkanaście osób, które pilnują już. Pomagają mi pilnować. Tu grają w kosza. Dziewczęta grają w nogę. Tego może tak dobrze tak nie widać. Tam obserwuję, jest jeszcze jeden mecz. Dwie wioski grają na siebie. No i tu jest następna grupa, która... Wszystkie rowerki, samochody na pedały, wszystko jest zajęte. A tam grają mecz Besao, to jest taka miejscowość 20 kilometrów od nas, na Bam. Bo też przyszło dużo ludzi innych. No, huśtawki też. Samochody na pedały tam widać chyba. Jadą w kółeczko, to jest dodatkowy plac, który został zrobiony, rowerki, samochody i te kolejeczki tutaj, no. Dziękować Bogu, że są dzieci. Wolę tylko teraz upilnować, żeby nikomu nic się nie stało. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z Panem Bogiem. No, zobaczcie, malutka. Jak sobie radzi. Się wspinają dzieciaki. Trzeba ścianeczkę małą wspinaczkową zrobić. Potrzebuję ludzi do tego w Polsce, którzy by to ładnie sfinansowali, byśmy zbudowali taką małą ścianeczkę, nie dużą, ale taką małą, bym się cieszył. Dla dzieci, nie dla mnie. Dla dzieci. Proszę, właśnie. Starsi to już wiadomo, lepiej. Widać, że niektórzy mają taki dryg do wspinania, lepią się od razu, kleją się, jak to się mówi, do tego, do ściany.